Ja chwytam za broń, przypadkowo dochodzi do przepychanki, pada strzał i nagle widzę, że pan nie żyje.
Zastrzeli mnie pan.
Tak to zaplanowałem. Bardzo dobry tytuł. Zwłaszcza, że ten pojedynek tutaj rozgrywa się nie tylko w planie fabularnym, czyli w tym, który dyktuje sama sztuka, zresztą doskonale napisana przez Antoniego Szefera, ale także no, jest tu ojciec, syn i aktor, aktor. Klejnoty znajdują się w tej chwili w domu. Chcę, żeby pan ukradł te klejnoty.
Chce pan, żebym ukradł te klejnoty. Nie rozumiem tego.
To bardzo proste. Ukradnie je pan, sprzeda za granicą i w ten sposób będzie mógł pan żyć szczęśliwy razem z Megi, a ja wreszcie będę czuł się naprawdę wolny.
Gra między słowami, która jest bardzo <clears throat> no, ciekawa, ponieważ wiele rzeczy się odbywa jakby poza sferą słowa. A to, że między nami dochodzi do relacji, które są również poza takimi relacjami oczywistymi na scenie, no to było to podwójnie podniecające. Myślę, że widz mający świadomość, że będzie widział na scenie ojca i syna, również gdzieś odczytuje te konteksty, podteksty i ten dialog, który się odbywa jakby też poza literą. A sama litera jest no, po prostu świetnie napisana <laughs> i jakby niewiele trzeba w to ingerować, żeby uzyskać, mam nadzieję, przyzwoity efekt.
To znaczy, ja myślę, że tylko trzeba uważać, żeby nie zepsuć.
To co z tym rozwodem?
Wszystko w swoim czasie.
Po raz pierwszy się zmierzyłem z ojcem na scenie jako reżyser, czyli w odwróconych rolach. Bo do tej pory, <clears throat> jeśli pracowaliśmy w takiej konstelacji, czyli reżyser, aktor, to było to odwrotnie. Ojciec zawiadywał na scenie, a teraz jakby stało się to po raz pierwszy i mam nadzieję nie ostatni. Co?
No pewnie.
Ale i to było bardzo fajne spotkanie.
Wie pan, co pan zrobił? Pan się sam zaprosił na własny pogrzeb.
Nie, proszę mnie nie zabijać, błagam pana, ja wsiądę do samochodu i zniknę. Nigdy mnie pan już nie zobaczy.
U mnie tak się składa, rzeczą podstawową zawsze jest scenariusz, znaczy od niego zaczynam. Dobry tekst jest bezwzględnie potrzebny. No i oczywiście potem osoba reżysera, ponieważ ja widziałem wiele prac Błażeja w szkole teatralnej, w jego pracach ze studentami i one mnie coraz bardziej zaskakiwały i muszę powiedzieć, że je no, podziwiam, bo to już jest oczywiście inne pokolenie, więc trochę inaczej myśli.
Ale byłem zaciekawiony, jak w tym, no można powiedzieć, takim kanonicznym kryminale Błażej sobie nie tylko poradzi, ale co on wymyśli. Wymyślił rzecz, która mi najbardziej odpowiada, to znaczy oszczędność, estetyczność. Jestem naprawdę przyzwoitym facetem.
Ona ciągle to powtarza i podziwia pański umysł.
Tak?
Tak, pański umysł podnieca ją.
Seksualnie?
Tak, pański umysł pobudza seksualnie pańską żonę.
Jest zwycięstwo zupełnie, wydaje mi się, niespodziewane i do niego dochodzi w takiej nie w pełni zaplanowanej sytuacji, co jest doskonałe z punktu widzenia kryminalnego toku.
Myślę, że sam zwycięzca nawet się nie spodziewał swojego zwycięstwa.
I takiego zwycięstwa.